Właśnie, dokładnie. Także moi drodzy, proszę, żebyście już tak podeszli poważnie do sprawy.
Oni tego nie słyszeli. Powstańmy.
Się w sztafecie pokoleń generacje, buzie niektóre zostają odmłodzone przez nowych uczestników, inne mimo dystansu czasu znajdują warunki, by spotkać się tu. A dla mnie jest to radością, że po spotkaniu przed dwoma tygodniami z młodzieżą na Lednicy mogę dziś spotkać się z taką małą Lednicą w Pliszczynie. Mogę przypominać spotkania z przystanku Jezus, z polskiego Woodstocku i szukać tych ideałów, które winny kształtować wasze serca, gdy chcemy je upodobnić do Jezusowego serca. Może wydawać się dziś paradoksem, że spotkanie, w którym motywem przewodnim jest cichość, będzie nagłośnione przez Radio R i księdza Roberta. Nagłośnić cichość to też paradoks. Ale pamiętajcie, że słowo cichy to jedno z wielu tłumaczeń terminu, który mówił Jezus w błogosławieństwach. Inne tłumaczenie to subtelny, delikatny. Więc modlę się o waszą subtelność w stylu bycia, z twardością zasad, tworzącą pewien nienaruszalny tandem. I prosząc o piękne, wrażliwe, szlachetne dusze, zawierzam Bogu całą waszą wspólnotę, wszystkich organizatorów, wszystkich mieszkańców Pliszczyna, którzy okazują wam życzliwość. I Boga proszę, aby wspierał wasze siły, by pozwolił, by dzieło to trwało, rozwijało się, przynosiło owoce. A my, otwarci na Jego łaskę, przeprośmy za to, że czasem brakowało nam tej ewangelicznej subtelności.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń, chwała Barankowi. Alleluja, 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 alleluja.
Chwała i cześć, Alleluja, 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 chwała i cześć.